Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, a dziś, moi drodzy, czysto relaksacyjnie. Mamy ekstra linię, mamy mega krzyżówkę, a z nami numerek 12 i numerek 13. A więc parzymy sobie herbatkę albo i kawkę i, kochani, zaczynamy nasz draping. Wkład na dziś 30 zł, no zobaczymy, czy coś nam się z tego zwróci. A zaczniemy od naszej poczciwej trzynastki. I kochani, oczywiście trzymajcie mocno kciuki. A nasz draping rozpoczynać będzie korona wraz z klapkami. Wy oczywiście pilnujcie mnie, co bym nie pomijała, a zapewne pomijać będę, ale nie martwcie się, odnajdziemy wszystko. A więc tak, klapki i korona. No dziś będziemy nieco wolniej drapać, może i uda się nie pominąć. A wy, kochani, piszcie w komentarzach, czy pominę, czy nie. O, i właśnie taką zabawę na dziś zrobimy. W tym momencie zatrzymajcie film i, kochani, piszcie, pominie czy nie pominie. No to jedziemy. Klapki i korona. Mam nadzieję, że jeżeli pominę, to nie w pierwszych symbolach. Są klapki. Tutaj nic. Tutaj mamy klapki. No mam nadzieję, że gdzieś tam korony nie zgubiłam po drodze. No ale to się zaraz okaże. No myślę, że już wszystko. A wy, kochanie, tam dzielnie obstawiajcie. Arbuz i lody. Arbuzy i lody. Tutaj nic. Mamy arbuzika. No teraz bacznie patrzę. Arbuz i lody. Tutaj biedronki, lodzika nie ma. O, jest lód. I to nie jeden. Arbuz i lody. Dobra, mamy lodzika i to będzie lód na zakończenie. Rolki i popcorn. No widziałam, widziałam. Rolka już jest. Popcorn mamy i pierwszy kafel odznaczony. Rolki i popcorny. Dobra, tu jest popcornik, jest i rolka. Kolejna rolka. I na dole mamy i rolkę, i popcorn. No wam powiem, że się teraz stresuję, czy faktycznie nic nie połknę dziś. Parasol i słoń. Dobra, słonik jest. Jest i drugi. Tutaj mamy parasolkę. Słoń i parasol.
No na to wygląda, że więcej nie ma. Kwiat i krab. No to jedziemy z kolejnymi. Kwiaty i kraby, bardzo mile widziane. Kwiat i krab. No mile widziane, ale ja ich nie widzę. No do samego końca pusty przebieg. Księżyc i ptak. No zobaczymy teraz. Księżyc i ptak. Gdzieś je tu widziałam, a więc pustego nie będzie. Dobra, ptaszka już mamy. Księżyc i ptak. Księżyc jest, czyli obydwa już odhaczone. Księżyc i ptak. Dobra, jest kolejny ptaszek. O, tutaj zobaczcie, jak wysypało. I na dole jeszcze dwa księżyce nam dokładają. No ale bez ptaka. Serce i moneta. I tak, monetka już jest. O, tutaj parka, jeszcze podkowa i pełnia szczęścia. No ale zobaczcie, jak teraz uważam, żeby aby... Zobaczcie, mamy monetę, mamy serce i mamy linię. No i to zobaczcie, radka trzynastka. Ale fajnie. Mam nadzieję, że teraz z radości nie będę pomijała. Serce i moneta. Mamy serducho, a na dole jeszcze mamy tutaj parkę. No i zobaczcie, jeszcze kupę symboli mamy. No, może coś ciekawego tu na nas czeka w tej zdrapce. Rower i motyl. Rower i motyl. Dobra, jest rower. Drugi. Tutaj nic, tutaj nic. O, tutaj rower. Kolejny rower. I na dole już nic. No dobra, to jedziemy kolejne. Diament i cytryna. No i zobaczcie, kolejna parka nam się utworzyła. Diament i cytryna. Dobra, jest cytryna. No i tak jak mówiłam, jest cytryna. Słońce, okulary. Słońce, okulary. Dobra, okulary są jedne. Ale słońca nie zobaczyliśmy. Chyba że teraz odpaliło mi się pomijanie. No ale linię mamy, to jest najważniejsze. Łódź i klucz. Łódź i klucz. Dobra, jest łódka, jest i kluczyk. Kolejna łódź.
Tutaj jak licho, nie? Łódka i klucz. Dobra, tu jeszcze jeden kluczyk. Ale zobaczcie od tej linii, jak nam teraz licho idzie z symbolami, nie? Balony leżak. No tych troszkę widziałam. Balony leżak. Dobra, leżak obecny. Jest i kolejny, mamy balony. O, zobaczcie, w końcu nam się zielona tutaj otwiera. Baloniki są kolejne i jeszcze jedne balony. Tutaj jeszcze jedne. No i kochani, możemy drapać ostatnie dwa symbole, a będą to wiatraki i biedronki. A biedronka to bardzo dobrze. I teraz Wam pokażę dlaczego. Wiatrak i biedronka. Dobra, wiatrak jest, biedronka jest i mamy, moi drodzy, drugą linię. Także fajnie się złożyło. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam dzisiaj. A to dla mnie też wielki sukces. No bo ostatnimi czasy widzieliście, jak to bywało, nie? Wiatrak i biedronka. Tutaj biedronki. I na dole jeszcze dwie biedronki. No dobra, to przejdźmy sobie do naszych linii. Pierwszą mieliśmy na grze fioletowej. O, tutaj. Biedrona była, leżak był i rower był. A my pod tą linią mamy, moi drodzy, 10 zł. Ale jest jeszcze jedna linia. Tutaj wszystko było, a więc dokładamy, o ja cię, zobaczcie, calutki wkład nam się zwrócił. 20 zł. Czyli E? Dobrze, zgadza się, literki E. No to zobaczcie, radziowa trzynastka daje nam 30 zł, a ostatnio radzio w trzynastce trafił 5 dyszek. No coś w tych trzynastkach jest. Także kochani, piękny wynik na tej zdrapce, 30 zł. A więc kochani, wydrapanie krzyżóweczki to będzie formalność. Tutaj mamy numerek 12. Jeżeli nic nie wpadnie, to i tak jesteśmy dziś na zero. No ale miło by było z jej strony, aby wpadło. Tutaj już z Wami nie będę się zakładała o pomijanie symboli. No bo tutaj troszkę ciężej. A w zasadzie może i tak zrobimy. No dobra, jedziemy. O, bardzo miło się zaczyna. Zobaczcie, A i I. No, takie rozpoczęcie to ja rozumiem. No może troszeczkę większe Wam zrobimy, co Wy na to? O, tak, żeby Wam się lepiej oglądało. Dobra, to jedziemy. No, bo troszkę tych naszych samogłosek tutaj mamy. O, ciasto, akurat dzisiaj będę serniczek piekła. To nawet dobrze się składa. A tu chyba ostatnia już. Miło się zaczęło, zobaczymy jak się skończy. H i Z, kolejne dwie literki. H i Z, dobra, w echo już przedtem widziałam H, ale Z tutaj też kilka widziałam.
No i to by było na tyle. Powiedzmy, że coś tam nam wpadło. Dobra, jedziemy kolejne literki K i M. Zobaczcie, Kamila i Michu w jednej parce. Dobra, mamy M, mamy K. Kolejne z naszych literek. Więcej nie ma co szukać. Ani K, ani M już nie ma. No dobra, to jedziemy kolejne. W i G. W i G. Czy my tutaj gdzieś mamy? W gadzie jest G. Tutaj jest W. O, jeszcze jedno G. A to będzie ostatnie. E i D. No, takie przyjazne literki nam wpadają. Przyjazne, bo tutaj mamy już AD. I zobaczcie, od razu mamy gada. Drugie słówko. No, czyżby dzisiaj był szczęśliwy dzień? Dobra, chyba wszystkie. F i Y. No, jedziemy. F i Y. Dobra, Y odhaczony, jest jeszcze jeden. O, zobaczcie, pominięta D. A jednak się zdarzyło. No dobra, ale jedna pominięta o niczym nie świadczy. No to raczej wszystkie. Dobra, jedziemy kolejne. S i P. S i P. Dobra, P już jest. W ciasteczku mamy S-kę. Tu kolejna S-ka. I tutaj ostatnie P. A nie. No P ostatnia, a tu jeszcze S-kę mamy. No chyba wszystko. U i T. No dobrze się zapowiada ta krzyżówka. Mam nadzieję, że na koniec nam nie zrobi psikusa. No kochani, dwie ostatnie literki. Chwila prawdy. B i O. No nie wiem, czy tu coś wyczarujemy. Jest O, jest O. Tutaj kolejne. I jeszcze jedno A z B to my tutaj nie pogadamy. No i zobaczcie, tak fajnie się rozwijało. A zostajemy z gadem i z Adą. No nic więcej nam się nie wydrapie. Niestety, nic więcej nie ułożymy. Dobra, to jedziemy na stronę do środeczka i od razu rozpoczynamy. D i W. No i wam powiem, że tutaj chyba to tylko to jedno W tu jest. No zobaczymy, czy coś odnajdziemy później. Jeżeli coś widzicie, piszcie śmiało w komentarzach. Tutaj jeszcze udo. No raczej nie ma. Zawsze mówię raczej, bo wiecie. T i J.
Tutaj jeszcze T. Zobaczcie, póki co mamy jedną literkę pominiętą w krzyżówce. No do 3 razy sztuka, powiedzmy. Ale tutaj chyba już nie ma. Dobra, jedziemy w dół. T i J. A już widzę T. Już widzę J. Kolejna T. I tutaj jeszcze bliźniątka. Tutaj we wioletcie mamy 2 razy. No i w takcie kolejne T. Dobra, raczej wszystko. No tutaj już tak nam nie ruszyła od razu krzyżówka. I i N. Ale tam ruszyła i widzieliście sami, jak było. I i N. Dobra. Tutaj I, tutaj N, w liście kolejne I, tutaj kolejne I. No to chyba ostatnie N będzie. I i N pomarańczowa. Dobra, w ibisie podwójnie samogłoska. I dobrze, że podwójnie, bo to jest jedyne słówko, które ma I. No, N-ki też nie ma. No, cieniutko, cieniutko. L i H. L i H. Dobra, mamy L-kę. Tutaj obydwie. O, tutaj liścik. Chyba wszystko. O, ale tutaj mamy podwójne L-ki. O, kolejna. W hamulcu mamy H. I też L. Dobra. To teraz czas na M i F. No, M-ki to na pewno tutaj są. F-ka również zdobyta. A na dole? Jak tu się przedstawia sytuacja? Dobra, M-ki już mamy. Tu jest kolejna i jeszcze jedna. I tutaj jeszcze widzę M-ki. No, F-ki tutaj nie ma. No nie ma, nie ma. Próżno szukać. R i E. O, robi się ciekawie. Samogłoska nam wchodzi. R-ka też taką wchodliwą literką jest. O, mamy hel. Jedno słówko już jest. Dobra. Jeszcze mamy 6 literek, tu się wszystko może wydarzyć. K i Y. A zaznaczam, że jeszcze w naszych literkach nie mieliśmy X i V.
No, Y lepiej nam poszalał niż K, zobaczcie. Y mamy. Tutaj jeszcze K. No i dobra, jedziemy do góry. Dwie przedostatnie literki. No, cały czas tego V i X nie mamy. A będę tak mówiła i zaraz go wykraczę. G i S. O, mamy list. Zobaczcie, drugie słówko. Wpada A albo O, albo V. Zobaczcie, teraz mogę dać tego V. Teraz to nawet bym go chciała. Jedziemy po dwie ostatnie literki, a będą to C i U. Szkoda, że nie ten V. C i U, dobra, U mamy, C. Jest kolejne C i jeszcze jedno. No i na tym będziemy kończyć. No niewiele zabrakło, zobaczcie, dwa słówka, ale w tym przypadku to o wiele za mało. No to teraz tutaj, tu już widzę. Dzięki U mamy rum, ale to pierwsze słowo. U i C. No tutaj jeszcze gorzej, tutaj mamy tylko jedno słówko. No. No ale dobra, jeszcze są szanse tutaj. Na ostatniej stronie może i tutaj trafi nam się perła. No to teraz zmieniamy sobie taktykę działania I i U. I tak, mamy gila. Tutaj kolejne I. A z U to widzę, że będzie problem. No jak mamy problem, to zjeżdżamy na dół. I i U. Dobra, jest I tutaj kolejne. To jest jeszcze I. A nie, to jest L. Ale U mamy. No już jedno U jest. A jest też drugie i nawet trzecie. No dolna nam lepiej tutaj ruszyła. Tu ostatnie U. I śmigamy do góry. C i T. Dobra, jest C, jest też T. Tutaj mamy steka, a tutaj irtysz. No nic więcej nie mamy. No to jedziemy tutaj C i T. Dobra, T już widzę, C mamy. No i to wszystko. Dobra, jedziemy po kolejne. J i F.
Dobra, w alfie mamy F-kę, tutaj jest J-ka. O, kolejna J-ka. No ale więcej już nic nie ma czego szukać tutaj już. J i F. Dobra, tutaj mamy perkusję i na tej perkusji skończymy. No, ja muszę sobie tutaj trochę powyginać naszą krzyżówkę. O, bo na mnie tutaj opaluch non stop dziobie. O i H, och. Mam nadzieję, że to och będzie w tą dobrą stronę. To jedziemy. Tutaj o tak dużo nie widziałam. H mamy tutaj jedno. No i tylko jedno. A na niebieskiej najpierw za os się weźmy. Tutaj o. No a H więcej nie będzie. Dobra. R i X, ale ja tam Maxa widziałam, więc coś nam wpadnie. R i X. Dobra, mamy R-kę. Jest kolejna R-ka. Tutaj do gry nam wchodzi. Tutaj jeszcze jedno R. Dobra, jedziemy w dół. Gdzie jest ten nasz Max? Tu jest Max. Tutaj R-ka. Kolejne R-ki. O, tu jeszcze w Peru. No i wszystko. No ta krzyżówka nam najgorzej się rozwija, nie? Na ostatniej stronie może i to znak, że będzie wygrana. Y i S. Mamy Y. Już widzę S, kolejny Y. Tutaj parka, jeszcze kilka S-ek. Dobra, można odbijać w dół. Y i S. No chyba wszystko. M i Z. Mam nadzieję, że liczycie, ile literek pominęłam. Mam nadzieję, że jak najmniej. M i Z. Tu, ojej, ja miałam Zetkę. Tu pamiętajcie, że tu enzym, nie mamy N-ki. Tu irtysz, pierwsze słówko. A druga skucha, którą znalazłam. No chyba już więcej nie ma. To jedziemy tu. M i Z, no na pewno w Maxie naszym będzie. Tutaj uznanie. Z i Z. No i więcej nic nie ma. No, kochani, robi się gorąco, ale teraz mamy L i E. I zobaczcie, enzymu nie będziemy mieli, bo nie mieliśmy N-ki. Pamiętamy o tym. L i E. Dobra, mamy gil, mamy N. Tu nie ma, pamiętajmy. A tu jeszcze w Alpach LK. Dobra.
O, na niebieskiej Oslo nam się utworzyło pierwsze słówko. Tutaj E, tutaj E, tutaj jeszcze parka. No tylko Wam powiem, jak na to, że zostały nam dwie ostatnie literki, to maleńko tutaj mamy. Ale pamiętajmy, że krzyżówki są nieprzewidywalne, tutaj wszystko może się zadziać. A i zobaczcie, do 3 razy sztuka. O! No, było, było. Dobra, dwie ostatnie literki, G i D. I jedziemy z tym koksem, szkoda, że nie N. Dobra, G, mamy Gila, a więc to jest nasze drugie słówko. G i D, tutaj D, tutaj G, a tutaj jeszcze D. No i Wam powiem, że cieniutko, cieniutko. Mamy Gila, mamy Irtysz.
O jedno słowo za mało, ale może tutaj, tu już jedno mamy.
Może G i D nam dadzą drugie i trzecie słówko. No ale Wam powiem, że się nie zapowiada. No na to wygląda, że mamy tylko Oslo.
No cóż, jak mamy jedno, to dwóch pozostałych sobie nie dorysujemy.
A krzyżóweczka. Zobaczcie, G i D na sam koniec wpadło na mnie.
Także krzyżóweczkę mamy pustą. Ale kochani, nie jest wcale źle, bo nie dość, że no przynajmniej tak mi się wydaje, że nic nie pominęłam w ekstralinii, to jeszcze wygraliśmy w niej 30 zł. No i wydaje mi się, że w krzyżówce też no nie mam czego się powstydzić. 3 zagubione literki odnalazłam, a jak to mówiłam, do 3 razy sztuka, moi drodzy. Także kochani, dzisiaj wychodzimy na zero, a więc ponad 20 minut bawiliśmy się absolutnie za darmo. Wygraną z ekstralinii wymienię na kolejny odcinek i może znów zrobimy sobie jakieś wyzwanie. A tymczasem dziękuję Wam pięknie za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego. Widzimy się już jutro. No to pa!